Dzień dobry, zapraszamy na kolejne specjalne wydanie BetClic T V, w którym podpowiemy Wam, jak stawiać na rewanże ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Pierwsze spotkania obfitowały w bramki. W niektórych zobaczyliśmy niespodzianki, ale w meczu Chelsea z Manchesterem United padł wynik raczej spodziewany, jeden do zera. Jak Chelsea poradzi sobie teraz na, w rewanżu na Old Trafford? Czy zdoła odrobić straty z pierwszego spotkania?
Myślę, że jednak Chelsea nie zdoła odrobić strat i jednak jeśli nie zremisuje, to prawdopodobnie przegra to spotkanie. Wydaje mi się, że Manchester United jednak był w pierwszym spotkaniu był zespołem bardziej dojrzałym i po prostu grał lepiej. Chelsea nie wykorzystała bardzo dużo, dużo sytuacji. Bardzo nieskuteczny był Torres.
Drogba też nie miał najlepszego spotkania.
Tak, tak. A w Manchesterze bardzo dobrze grał, grał Rooney i, i na przykład Giggs.
Van der Sar popisał się świetnym występem, kolejnym świetnym występem.
Tak.
Manchester praktycznie jemu zawdzięcza to, że wywiózł z Londynu zwycięstwo.
Tak, tak.
Czy on też będzie kluczową postacią na Old Trafford?
Myślę, że tak. Myślę, że Van der Sar jest zawsze bardzo ważnym punktem zespołu Manchesteru i myślę, że grając u siebie Manchester zagra jeszcze lepiej i wyeliminuje Chelsea z rozgrywek.
Jeśli wierzycie Dominikowi, stawiajcie na zwycięstwo Manchesteru. Kurs na ich wygraną to dwa piętnaście, więc wygrane mogą być dość pokaźne. Jeśli z kolei chcecie wygrać troszeczkę więcej, sugerujemy zakład na wynik spotkania w Gelsenkirchen, gdzie Schalke podejmie Inter Mediolan. Inter przegrał bardzo pokaźnie, właściwie ośmieszył się przed własną publicznością, tracąc aż pięć bramek, zdobywając tylko dwie, dość niespodziewanie. Czy w Gelsenkirchen chociaż troszeczkę zrehabilituje się za ten występ?
Ja myślę, że bardzo prawdopodobnym wynikiem będzie wynik remisowy. Wydaje mi się, że Inter nie podniesie się z, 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 ze swojej ostatniej przegranej i, i myślę po prostu, że Schalke, Schalke prawdopodobnie zremisuje z Interem w najbliższym meczu.
Pokusiłbyś się o wytypowanie dokładnego wyniku?
Ja myślę, że może być bardzo prawdopodobnym wynikiem jest jeden jeden w Gelsenkirchen.
Kto twoim zdaniem strzeli te bramki?
Bardzo możliwe, że Raul, tak, Raul, a dla Interu być może, nie wiem, Milito, tak, jest prawdopodobny.
Raul po raz kolejny dla Schalke? Milito? Jeśli uważacie, że rzeczywiście padnie wynik do jeden do jednego, stawiajcie na taki rezultat na naszej stronie w w w kropka betclic kropka com, a zastawione stawki mogą, pod-, możecie zwiększyć aż sześć i pół razu, więc wygrane mogą być dość spore, dość pokaźne. Warto, proponujemy to i życzymy Wam powodzenia. Do zobaczenia.